Zaraza. Gdzie jest Jacob? Z własnej woli nie odszedłby od drzewa. Muszę go znaleźć. Świeża krew i ślady odciśnięte w ziemi. Wygląda na to, że Jacob uciekał, a gonił go jego pies. Morchoł? A gdzie twój... Zaraza? Pokaż, co umiesz. Sprawdzę, co z Jacobem. Zaraza. Wiedźma uwolniła ducha z drzewa zgodnie z obietnicą. Nie dodała, że upiór będzie przepełniony bólem i oszalały z wściekłości. Opętał pierwszą żywą istotę, jaką napotkał, czyli psa, a ten zabił Jacoba. Żegnaj, rycerski drwalu. Szkoda, że to się tak skończyło. Nie zawsze życie przypomina bajkę, ale zawsze warto w coś wierzyć.